Wróciłem na szlak, bo takie było mi dane. Słowo przeznaczenia na mym ostrzu spisane. Teraz mnie posłuchaj, bo powtórzę tylko raz. Zejdź mi z drogi, pókim dobry i póki na to czas. Wojownik zwany monstrum wcieleniem. Moje człowieczeństwo jest jedynie moim cieniem. Za murami Kaer Morhen, przecież dobrze wiecie. Walczę o życie, a nie walczę z życiem.
Zabijam potwory.
Będzie grubo i soczyście w tej recenzji, moi drodzy, ponieważ skoro Netflix nie obawia się dawania bluzg i wulgaryzmów do czytania dziecku niespodziance, no to <laughs> ja nie będę się hamował, moi drodzy. Powiem szczerze, subiektywnie, to co myślę na temat Wiedźmina, Wieśflixa. Let's roll.
Something has changed, Geralt. The world's acting strange these days. The North and South at war. Monsters roaming when they should be hibernating.
Przyznam szczerze, że w życiu nie oglądało mi się nic tak ciężko i boleśnie. Wieśflix, bo tak należy nazywać ten serial, to zdecydowanie nie adaptacja, a raczej luźno poprowadzona historia z sztabu scenarzystów Netflixa, którzy tylko i wyłącznie luźno opierają historię o książki pana Andrzeja Sapkowskiego, tworząc swoje własne uniwersum, które nijak ma się do oryginału. To, co najbardziej z początku przeszkadzało mi w odbiorze tego serialu, to casting. Przy premierze pierwszego sezonu mocno stroniłem od oglądania całości, ale po przełknięciu śliny, braniu pod poprawkę kilku różnic twórczych między grami, książkami, serialem, doszedłem do wniosku, że obejrzę całość jeszcze raz.
If he is out there, there is still hope.
I have to find Geralt of Rivia.
Nadrobiłem więc szybkim pędem pierwszy sezon tuż przed premierą drugiego i szczerze, przy tak wielkim budżecie i takich możliwościach, jakie oferuje Netflix, ludziom odpowiedzialnym za ten serial powinno być po prostu kurwa wstyd. Porównanie do Korony Królów uważam za trafne.
I cóż z tych wszystkich nauk przyswoiłeś?
Tyle wiedzy.
O czym?
O ruchach ciał niebieskich Ptolemeusza. O grzechach, o cnotach, o prawie.
Zajmujące.
Serial jest mocno teatralny. Kostiumy czyściutkie i wyprane w Perwollu, a wizja artystyczna znikoma. Sceny batalistyczne widać, iż były nagrywane w studiu i są po prostu niezbyt ciekawe, a wręcz śmieszne. Bo brak w nich logiki jakiegokolwiek pomyślunku. Na domiar pancerze Nilfgaardu wyglądają, jakby były uszyte z worków na śmieci. Poprawiono to w drugim sezonie, ale moje pytanie jest takie. Dlaczego od początku nie mogło to tak wyglądać? Naprawdę, tak krytykowana bitwa o Winterfell w Grze o Tron wyglądała lepiej i sensowniej niż to, co przyjdzie nam uświadczyć w Wiedźminie Netflixa. A szkoda, bo potencjał był ogromny. Operatorka kamery również jest bezpieczna, statyczna, a nawet sitcomowa. Jest po prostu kadr, postać w tym kadrze mówi coś i rzut na drugą postać uczestniczącą w dialogu. W rozrachunku po prostu straszna nuda. Efekty specjalne w pierwszym sezonie to koszmar. Serial w ogóle zaczyna się sceną z Geraltem, który jest wyciągany na linach w górę, a później wjeżdża jakiś kozioł z gry komputerowej 2002 roku i masz tu panie Wiedźmin, jak go malują.
What happened with you? You motherfucker goat.
I am Torque, the Sylvan, a rare and intelligent creature!
You're a dick. With balls.
Balls I got from humans who left out food filled with iron meant to poison me!
Tak ważne elementy fabularne, jak na przykład poznanie Geralta i Ciri w Brokilonie, są notorycznie zmieniane na rzecz scenariuszowej papki dla widzów, którzy nie mieli nigdy styczności z książkami, bo to właśnie ci w lwiej części głoszą nienawiść względem krytyków, takich jak ja, którzy bacznym okiem po prostu oglądają to, co dzieje się na ekranie i śmią krytykować. Lwia część postaci również uległa zmianie scenariuszowej, przez co ciężko się po prostu śledzi ich dalsze losy, bo ich motywacja ma się nijak do pierwowzoru. I tak na przykład ta serialowa Ciri jest znacznie starszą dziewczyną niż ta książkowa. I jasne, adaptacja nie musi być w 100% wierna oryginałowi, ale należy się poważnie zastanowić nad logiką i przebiegiem dalszych wydarzeń, pisząc scenariusz, który zresztą w pierwszym sezonie jest kompletnie wymieszany czasowo. Niepotrzebnie. Budowa tego świata leży. Postacie przemieszczają się po mapie niezależnie od linii czasowej.
Gdzie on idzie? Zatrzymał się.
Chyba doszedł.
Lokacje ukazywane w serialu są po prostu nam dobrze znane i nie dowiadujemy się właściwie niczego nowego. Pigment koloru skóry nie ma tu kompletnie żadnego znaczenia. Chłop z północy może być czarny, a baba z południa fioletowa. Zwykły multikulturalizm, który w średniowieczu był znikomy, a to przecież świat fantasy osadzony właśnie w tym czasie. A szkoda, bo postacie czarnoskóre mogły być przecież kluczowe dla cesarstwa Nilfgaardu czy krain Ofiru. Zamiast tego wolano kierować się nurtem poprawności politycznej. No dobra, ponarzekałem sobie, ale w takim razie skąd ten zachwyt w oczach tak wielu widzów?
Prawda jest taka, że wszystko, co dobre w tym serialu, pochodzi bezpośrednio z książek. Taki właśnie jest główny bohater. Geralt z Rivii. Miło poznać. <laughs> Którego w rolę wciela się Henry Cavill. I to tak naprawdę najlepszy Wiedźmin, jakiego mogliśmy do tej pory zobaczyć. I choć charakteryzacja nie jest idealna, to aktor robi wszystko, co w jego mocy, by nie tylko jego postać, ale również cały serial trzymał się oryginału. Jest on bowiem fanem zarówno gier, jak i książek i na planie służy jako encyklopedia świata Sapkowskiego. Przygotowanie więc do roli ma solidne i wypada doskonale. Bawi się tą rolą, na ile tylko może, bo możliwości niestety są notorycznie ograniczane. Wiedźmina w Wiedźminie jest po prostu za mało. Na palcach jednej ręki można wyliczyć fragmenty z Geraltem w poszczególnych odcinkach. Reszta planu należy do czarodziei, królów i innych postaci, które są po prostu arcynudne. Gdy jednak na ekranie pojawia się Geralt, to wszystko zmienia się na lepsze. Henry Cavill po prostu przyćmiewa resztę obsady, która może i nie byłaby taka zła, gdyby napisano jej ciekawy scenariusz. Wieśflix jest po prostu nudny i mało ciekawy. Chciałbym, żeby ten serial, jeśli już ma odchodzić tak bardzo od książek, to niech przynajmniej zrobi to dobrze i niech scenarzyści zaoferują nam buddy cop Geralta i Jaskra, bo to właśnie te postacie wypadają najlepiej i najwierniej oryginałowi. Sceny walki w tym serialu to coś naprawdę widowiskowego, a przygrywający im bard nadaje niesamowitego klimatu. To niezwykle rzadkie złoto tego serialu. Ścieżka dźwiękowa jest więc naprawdę dobra i wpada w ucho. W drugim sezonie poprawiono całokształt pod względem estetycznym w myśl lokacji i efektów specjalnych. Ale tak poza tym to nadal niewiele Wiedźmina w Wiedźminie. Śmiem bowiem twierdzić, że ten serial odniósł tak spektakularny sukces tylko i wyłącznie ze względu na wypełnienie luki po Grze o Tron. I'll be back.